Pełnia kwitnienia rzepaku. Pszczółki latają, widać, może nie ma jakichś rewelacyjnych ilości na metr kwadratowy, ale tu mamy za to łan duży. Jest, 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 jest wykadrowana. Także fajnie to wygląda. Fajnie. Mi się podoba. Zobaczymy, co w ulach. Mykamy. Pyłek widać noszą. Może. Te tak chodzą, tak o. Niektóre bardziej. Ta widać rodzina dość w miarę chodzi. I tutaj chodzą ładnie niektóre rodzinki. No, ta widać ładnie chodzi. I trzeba będzie otwierać ule i zaglądać. Odpalam podkurzacz, ale pyłku nie noszą za wiele. To jest ciekawe. Co któraś z pyłkiem. I zobaczymy. No, pokażę te dwie rodzinki co ostatnio. Ta jest ta słabsza. Tu dałem trzeci korpus na górę. I zobaczmy, co tu się dzieje. Było większość węzy i troszkę suszy. Pszczół widać, że mało tutaj siedzi. Pusto. Węze coś tam zaczynają dopiero odrabiać. Jeszcze z jedną ramkę ze środka wyciągnę, bo to... Aha, ale tu na dole widać, że mostki robią. Dziwna sytuacja. Tutaj węza odrobiona prawie. Także ten korpus trzeba będzie odstawić i zobaczyć, co jest dalej. Może trzeba im będzie po prostu miejscami zamienić. Tutaj już widać mostki, nadbudówki, kombinacje.
I zobaczymy, co tu u szanownego towarzystwa się dzieje. Opa. Jest pełna rama. No psik, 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 psik. Ciepło bucha. Następna pełna, zaczynają sklepić. Tu trochę trutów jeszcze zostało do wygryzienia, resztę za... Widać, że ten korpus do tego doniesły. Tu mamy jeszcze trochę pszczelego, ale zalewają. W tym korpusie zalewają wszystko, co się wygryza i kapie. Czyli bardzo bidy nie ma. No. Trzeba im będzie odwrócić, na pewno miejscami zamienić. O ile nie mamy wielkiego nastroju, <laughs> jak dołu nie zalały. Jak zalały dół, to matkę zganiamy na tą węzę i sobie siedzi tam. Mhm. To już pozalewane. Gdzie tylko się wygryzły pszczoły zalane. Tu jest jeszcze dużo niewygryzionej pszczoły, ale wolne miejsce zalane. O, fajna, tak czerwi. To jest z mojej hodowli. Mateczka. Kukułka kuka. Nie wiem, czy słychać. Dzisiaj mam czas, to się nie śpieszę, na spokojnie, ale widać, każde wolne miejsce jest zalane. Po wygryzającym się czerwiu, tylko na górę tego nie nosiły. Dziadygi. A to jest, przypomnę, słabsza rodzinka. No, nie ma co każdej ramki przyglądać. Wiemy, co tu jest. Korpus miodu. Prawie cały. Aż mnie ciarki przychodzą. Będzie na dole. Opsa. O, jest co dźwignąć.
Dzisiaj pszczółki spokojne jak na razie. Aha, aha, widzę, że z tym chyba mamy wielki problem. Ale zaraz się okaże. O co chodzi? Skrajne ramki puste. No, właśnie. W ogóle nie ma tu pszczół. Węza nieruszona. Pewnie nastrój rojowy jak stąd do nie wiem gdzie. Tutaj węza odrobione i zalane. Z jednej strony, z drugiej strony nic. Rama ciężko zalane, są larwy. Czyli kiedyś matka jeszcze była. Mateczników nie widać. Jajeczka są. Czyli matka prawdopodobnie jeszcze jest. Może nie ma jeszcze takiej wielkiej tragedii. To jest ramka trutowa. To im wytniemy zaraz. To nie podpisane nawet, będę musiał podpisać. Zobaczymy co dalej. Jest ładnie zaczerwione. Mateczników nie widzę. Jak na razie. Jakaś miseczka. Mamy tu w środku, czy nie mamy? Nie, nic nie ma. O co tu chodzi? Zobaczmy co dalej. Nie wchodź mi pod spodnie. Dalej co mamy? Czerw poza i pozalewane. Mateczników dalej nie widzę. Matki zresztą też nie, ale tutaj węza odrobiona, truty, jajeczka. Brzydko odbudowana węza. Trochę jajeczek, trochę zalane. Leje się okrutnie. Matka chodzi sobie. Taka o. Jajeczko z dupy wystaje. Z odwłoka, przepraszam. A nie wiem, czy to mojej hodowli, czy to cele. Muszę sprawdzić na powałce, bo jakby mi się ładnie zaznaczyła. Ej, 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 nie chwyć żółko. Widać na kamerce? Chyba widać. Taka mateczka. A ramki całe się kleją.
Ej, nie skaczcie, nie skaczcie, nie skaczcie. A, jednak cele. Dobrze mówiłem, że to chyba nie moje hodowli, tylko cele. Mi się tak ładnie nie udaje znaczyć. Tutaj lżejsza ramka. Węza była. Cała larwy jajeczka. Dużo, dużo młodych pszczoły. Tak, młodziutkie larwy jajeczka. Tylko dlaczego tam tej węzy nie odciągły? Tu jeszcze stary czerw. Aj, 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 aj. Nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. Przepraszam was bardzo, pszczółki. Dobrze, że tu matki nie było. I też mateczników nie widać. No to wygląda, że nie ma mateczników. Trzeba będzie po prostu im zrobić jakiś taki, żeby matka miała dużo więcej miejsca do czerwienia. Może w środek wrzucę coś, jakiś węzeł odrobione. Tu węzeł odrobione i zalane. Z dwóch stron. Dobra. Plan jest taki. Ładujemy im w środek ten susz, żeby matka miała gdzie czerwić na szybko. Jeden susz. Tu damy z góry też susz taki jaśniutki. Tak, tą węzę muszę wyrzucić. Też gdzieś damy w środek. Ale jeszcze muszę pierwsze tą ramkę trutową wyciąć. No. A, za daleko pociągnąłem. Nic. A, niech spada. Dobra.
A jednak tam na koniec węzeł. Jak będą chciały, to odciągnę. No, trochę się zdenerwowały. Auć, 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 auć. Znowu dziapię po paluchach. I teraz dam mi ten korpus z góry. Co był. Kratę oczywiście i korpus z góry. Ten leciutki, pusty. I na to pójdzie ten korpus z miodem zalany. I w tej rodzince będzie tyle. Teraz to mocniejsza, bakwaścik. Tutaj była, poszła środek korpus z yy, no, pusty. Suszem i węzłem. Ten był prawie pełny, to dałem w środek. O. Zaczynają sklepić. Następna rama to samo. Trochę mniej posklepione, ale jest. Ale to i ostatnio było podobnie. Tutaj jeszcze mamy czerw niewygryziony. Dobrze, miejsca mają dla noszenia. Tu tak samo. Tutaj się więcej wygryzło, ale tak średnio tu zalewają. Troszkę tak, ale nie za wiele. Może tam niżej noszą, zobaczymy. I tutaj tak samo, po wygryzającym się czerwiu trochę zalewają, trochę nie. Dobra. To tu jasna sprawa. Zobaczymy, co jest niżej. To był ten pusty korpus.
Dlaczego im tak dużo dałem? Bo nie wiedziałem, co tu się będzie działo na rzepaku. Mogło być po prostu rewelacyjnie, mogło być. Także wolałem być przygotowany na każdą ewentualność. Lepiej dać im więcej niż mniej. O tej porze roku nie zachodzimy pszczół. Zwłaszcza jak rodzina w miarę silna. Opsa. A tutaj co będzie? Będzie coś, czy nie będzie nic? No, tu już skrajna ramka, nie ma rewelacji, ale trochę jest. Już troszkę waży. Myślę jedna trzecia, może więcej. Tu podobnie trochę przyniosły. Też tak ponad jedną trzecią. Tu tak samo po wadze widzę węzy. Węzy jeszcze puste, ale odrobione. Tu tak prawie odrobione. Tak to wygląda. Z drugiej strony węza odrobiona i już pozalewana. Tu jest więcej miodku z tej strony. Na to wygląda. O, ta nawet dość ciężka ramka. Cała miodku. No przypomnę, że to było tydzień temu dane. Także coś przybywa, coś przybywa. O, tak samo. Dobra. Widzimy. Miejsce mają. Przybyło. Nie ma co narzekać. Zobaczymy, co jest niżej. Czy tam nie ma jakichś nastrojów ciekawych? Nie, takiego na wagę. Na wagę nie ma szaleństwa. A, co, a tam zapomniałem podpisać, trudno. Co tu się dzieje?
Kraina tu była chyba węza. Odrobione, trochę pozalewane. Będzie widać? Chyba kiepsko. No, może teraz i będzie. Ramka trutowa. Dopiero zaczynają, widzę, odrabiać. To nie jest dobry znak. Powinna być cała odrobiona. No już są tam jajeczka. Tutaj mamy rama zalana. Cała. Idzie do góry na pewno. Cała zalana ramka. Nie noszą do góry, nie wynoszą, tylko zalewają. To nie jest dobre. No, zła pszczółka. Ale tu już mamy całą zajeczoną. Czerwony pyłek. Kasztany kwitną. Już przynos... przynoszą z kasztanów pyłek, który nie jest dla nich taki bardzo rewelacyjny, ale ale no, niech są, to niech mają. Dobra, tu są wszędzie larwy i jajeczka. Mhm, jakieś widać miseczki. Taki czerw trochę trutowy, trochę pszczeli nieładny. Brzydki. O, zobaczmy co w miseczkach. Pusto. Pusto, pusto, pusto. Na szczęście jest pusto. Ale z tych się leje ramek. Jeszcze jakąś większą widziałem miseczkę. Może mi się wydawało tylko. Nie widać więcej miseczek. Tym bardziej mateczników. Strasznie mi się łapy teraz kleją. Tutaj mamy larwy, troszkę już zasklepiony czerw i larwy. Nic, lecimy dalej. Póki co na razie nie widać jakichś większych nastrojów rojowych. Jest dobrze, pracują. O, tu ramka cała zasklepiona.
Ładnym pszczelim czerwiem. O, i mateczka sobie chodzi. czterdzieści sześć numer. Nie moja, ale grubiutka, piękna. Od pana hodowcy, który nie jest przekonany do buckfastów, a hoduje, bo klienci są. Następna piękna zaczerwiona rama. Z czerwiem krytym. Mateczników dalej nie ma. Aj, powychodziłem. Tutaj pyłku trochę. Jakieś jajeczka, trochę czerwu, wszystkiego po trochu. To na ostatniej ramie. Ciężka, pewnie będzie pokarm. Tak, pyłek i nakrop. Dużo pyłku. Dobra. To już środek coś wrzucimy, bo już teraz można. To, że nie odbudowały ramki drutowej, to był przedwczesny alarm. Wrzucę im tę częściowo odrobioną węzę. Niech sobie tu budują. I jeszcze w drugim miejscu w środek wrzucę też jakiegoś suszu. Taką węzę, którą sobie odciągły, to dostaną, żeby mateczka miała gdzie czerwić. A tą ramę, co tam była taka zalana, pójdzie wyżej. No, pszczółki, zróbcie mi miejsce na palec. Tylko kraty nie zapomnieć. Dobra, to już nie będzie nic do oglądania, bo składam cały kram. Może jeszcze coś z dodatków dogram, a może nie. Wielkopolskę przejrzane. Nie ma tak źle, jak myślałem.
W tej rodzince jest naprawdę mega dobrze. Jest dwa korpusy z miodem zalane. Tak myślę, że dwie trzecie już są zalane w dwóch korpusach. Jest miodku naprawdę co podnieść. Tu te dwa to były na filmie. Ten taki średni, a ten tak pomiędzy tym a tym. Jest, przybywa miodku, nie ma nastrojów rojowych. Jest fajnie. Tam w jednym ulu chyba widziałem jajeczka w miseczkach, ale dodałem trochę węzy czy tam suszu i powinno być ok. Jedziemy na dodanty.